Już za chwilę film, a ja zapraszam Cię do wzięcia udziału w giveawayu na czołg premium 8 poziomu i 30 gonta premium. Wszystkie szczegóły w opisie filmu. Witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony Bany. Możemy powiedzieć, stało się po wielu petycjach, po wielu prośbach, po wielu próbach wymuszeń. W końcu IS-3A trafił do sprzedaży. Oczywiście może troszkę dramatyzuję, bo nikt nie wymuszał, nikt nie prosił i tak dalej, i tak dalej, ale bardzo często pytaliście, czy ta premka w końcu trafi do sprzedaży. Trafiła, także jest najlepszy moment, żeby o niej trochę opowiedzieć, ponieważ już przypięto na samym początku jej łatkę czołgu OP. Bardzo szybko nagrałem materiał, że ten czołg nie jest wcale taki wybitnie OP i tak dalej, za co niejednokrotnie zostałem zlinczowany. Zasadniczo moje zdanie być może różni się od większości osób, ale postaram Wam się przedstawić je. Uszkodzenie na minutę 1991,79, 390 obrażeń na zwykłym pocisku, na pocisku kumulacyjnym 270 penetracji i również 390 obrażeń. No i oczywiście magazynek, który jest bardzo kontrowersyjnym magazynkiem, a myślę, że można nawet użyć tu czasu przeszłego, był kontrowersyjnym magazynkiem, a mianowicie trzy pestki, pierwszy pocisk ładuje się najszybciej, drugi wolniej i trzeci najwolniej. Te wartości wynoszą przy podstawowej załodze bez wszelkich ulepszeń 11,75 sekundy, żeby załadować pierwszy pocisk, 14 sekund 69, żeby załadować drugi, 17,62, żeby załadować trzeci. Tylko przypomnę, że czołg po raz pierwszy w takiej odsłonie, czyli z magazynkiem, pojawił się w skrzynkach świątecznych. No i oczywiście część osób było zadowolone, bo trafiła na niego w pierwszych skrzynkach, część wydała kupę pieniędzy i nie trafiła na niego wcale. Część z tych ludzi się poobrażało na World of Tanks. Myślę, że nawet w uzasadniony sposób, bo wydając 2000 zł, no cóż, wypadałoby tego ISA 3A mieć. Od razu podkreślałem, że loteria. I podstawowe pytanie, jest w końcu sprzedaży, mamy pół roku później i czy powinniśmy go chcieć i czy powinniśmy go kupić? Na to pytanie postaram się Wam <clears throat> odpowiedzieć. Zacznijmy od porównania, może tak, grał na dziesiątkach, dziewiątkach, było tak se. Teraz dużo częściej gra na ósemkach, co jest bardzo dobrą informacją, ponieważ mamy dużo większą możliwość zrobienia obrażeń, możemy dużo bardziej poszaleć, możemy naprawdę robić niesamowite wyniki. Dalej, czy to jest czołg OP? Tak jak mówiłem w poprzednim materiale, jeśli wyjedziemy z nim na krótki dystans, sam na sam jest OP, ale oczywiście tak jak z każdymi magazynkami uczymy się do tego nie dopuszczać, czyli jeśli utrzymamy ISA 3A na dystans, nie będzie już tak różowo, szczególnie że rozrzut jego działa to jest 0,44, także naprawdę potrafi zasiać kartofle, tak jak widzimy tutaj. Teoretycznie krótki dystans, a pierwszy pocisk nie trafił, dopiero drugim się udało trafić. Jeśli chodzi o pancerz, to mamy 249 pancerza z przodu na wieży i to jego atut, ale oczywiście tradycyjnie tutaj w ten prostokącik wchodzi bez żadnego problemu, także mamy swego rodzaju weak spot, 172 mm po bokach i 100 z tyłu. Tutaj warto zaznaczyć, że owal tej wieży powoduje, że rykoszetuje więcej niż moglibyśmy się tak naprawdę spodziewać i z tym trzeba się liczyć. Jeśli chodzi o pancerz z przodu, no cóż, 110 mm z przodu mimo nosa szczupaka nie robi już takiego wrażenia, jak robiło w starym World of Tanks. Po prostu, czy to się, no tak, to się generalnie zmieniło, teraz jest dużo więcej golda, dużo wyższe penetracje, także myślę, że tak naprawdę IS-3A, żaden IS tylko i wyłącznie z nosem szczupaka bez osłony nie robi na nas wrażenia. Oczywiście naszym zadaniem jako kierowcy ISA jest wykorzystywać tak naprawdę ukształtowanie terenu, wykorzystywać nasypy, chować kadłub, grać tylko na wieżę, wtedy możemy robić niesamowite wyniki. Na pewno atutem, jeśli chodzi o działo, jest to, że w momencie, kiedy tak naprawdę dorwiemy na samym początku bitwy kogoś bardzo nieogarniętego, to w zasadzie połowę wyniku mamy już zrobione, później tylko drugi magazynek i jest tak naprawdę po zawodach. Tutaj warto wspomnieć, że żeby zadać teoretycznie 1170 obrażeń wystarczy nam 6 sekund od momentu pierwszego strzału, czyli tak naprawdę niedużo i to robi różnicę, gra się dużo łatwiej niż ISem. Jeśli mielibyśmy porównać pancerz, to tutaj Defender dalej jest faworytem, ponieważ on to potrafi naprawdę rykoszetować kosmiczne rzeczy i IS-3A pod względem pancerza nie ma do niego startu. Działo, jeśli chodzi o rozrzut, mają bardzo podobne, także tutaj, no cóż, bywa różnie. Ale IS-3A, każdy IS w zasadzie został stworzony do walki na krótkim dystansie i tutaj wiedzie prym nasz Isek. Nawet tak naprawdę mamy szansę powalczyć z dziesiątkami, jeśli schowamy umiejętnie kadłub, to możemy całkiem sporo działać, szczególnie że mamy penetrację na poziomie 270 na pocisku hit, także jest czego strzelać i jest się jak wbijać, może nie w Mausa od przodu w wieżę, ale na pewno z wieloma dziewiątkami, dziesiątkami i ósemkami bez problemu sobie poradzimy. 1550 punktów życia powoduje, że cóż, możemy sobie pożyć i możemy żyć całkiem nieźle, szczególnie jeśli weźmiemy pod uwagę depresję, ponieważ to jest w zasadzie każda pięta achillesowa każdego czołgu isowatego, tylko 5 stopni, także tutaj nie możemy myśleć o walkach tak naprawdę gdzieś, chciałem powiedzieć Bóg wie gdzie, ale gdzieś na jakichś górkach, raczej powinniśmy szukać starcia na prostym, dlatego tutaj widać walka na Himmelsdorfie, już jest 5000 obrażeń, zostało tylko 7 pocisków premium i 3 pociski odłamkowo burzące, także jest deficyt. Jeśli chodzi o amunicję, to mamy 28 sztuk i trzeba sobie odważnie powiedzieć, że dużo częściej zaczyna brakować amunicji niż zwykłym się, ze względu na to, że bardzo szybko opróżniamy 3 pestki. W momencie, kiedy opróżnimy, mamy ładowanie pierwszej pestki na poziomie 11 sekund, także wtedy się zamieniamy w zwykłego ISA.
Czy ten czołg jest OP? I tak i nie. Na krótkim dystansie oczywiście, że tak, bo zje każdą inną ósemkę. Ale jeśli będziemy grać z głową, czyli nie damy Isowi skrócić, będziemy wymieniać się jeden za jeden, wtedy nie jest już tak różowo. No i w zasadzie najważniejsze pytanie, czy go kupić? Jeśli ja bym go nie wygrał w skrzynkach, to nawet jako zwykły użytkownik bym go teraz kupił. Dlaczego? Bo jest ciekawym pojazdem, ciekawą propozycją, warto od czasu do czasu zagrać nim randoma, chociaż zdecydowanie częściej ze względu na pancerz sięgam po Defendera. Zazwyczaj jak nim gram, bawię się po prostu dobrze i jest ok. Szczególnie podkreślam teraz, kiedy matchmaking częściej rzuca na ósemki, można z dużą dozą prawdopodobieństwa założyć, że będzie się grało jeszcze lepiej. Tradycyjnie 350 metrów zasięgu widzenia. Było też pytanie na streamie, zresztą zapraszam Was na te streamy od poniedziałku do piątku od 8 do 14, od 20 do 22, w niedzielę od 18 do 22. Było mnóstwo pytań, czy lepiej wybrać Somułę czy ISA 3A, ponieważ je mamy teraz w sprzedaży. Moim zdaniem zdecydowanie IS 3A, ponieważ będzie dużo rzadziej pojawiał się w sprzedaży niż Somuła, a daje naprawdę całkiem sporo radości. Szczególnie jeśli nie macie Defendera, to może ukoić troszkę wasze zszargane nerwy w oczekiwaniu, chociaż nie, Defender był całkiem niedawno w sprzedaży i zaczyna się pojawiać regularnie, także myślę, że po jakimś czasie ISA 3A też będzie to czekać. On po prostu nie staje się ikoną. Wszyscy zakładali, że to będzie idealny czołg na turnieje. Otóż nie, Defender jest pewniejszy z racji tego, że potrafi zrykoszetować nieprzyzwoite rzeczy. IS-3 tego nie potrafi, IS-3 Autoloader, szczególnie, że tak jak powiedziałem, nieco świat się zmienił, chyba tak będzie najbezpieczniej. A co za tym idzie, pancerz ISA 3 już nie stanowi większego problemu. Kiedy się go spodziewać sprzedaży znowu? Nie mam zielonego pojęcia. Być może kiedyś, być może w ogóle. Ciężko orzec. Na dzień dzisiejszy to myślę, że jest jedna z lepszych premek, szczególnie, że możemy właśnie sidescrapować się tyłem, możemy robić inne cuda, także no, w ogólnym rozrachunku warto i jest to czołg, na który z wielu, wielu graczy czekało. Jeśli macie teraz pieniądze i jest okazja i nie będzie to powodem, że nie będziecie mieli co zjeść, to myślę, że jak najbardziej warto. Oczywiście, jeśli nie macie pieniędzy, żeby kupić Defendera i jeść, to dalej możecie, tyle że wtedy będziecie głodni chodzić. Ostateczny wybór należy do Was. Nie jest to czołg, który będzie... No i w tym momencie mamy chyba nie. Jeszcze nie mamy końca amunicji, mamy jeszcze jeden pocisk odłamkowo burzący. Trzeba się przyzwyczaić przy takich wynikach. Dużo łatwiej IS-em 3A jest zrobić taki wynik niż innym czołgiem, ponieważ bardzo często już w pierwszych 2 minutach bitwy mamy na przykład zrobione 2,5 tysiąca damaszku i chcemy zrobić więcej, szczególnie że mamy o dwa pociski mniej niż w przypadku ISA, niż w przypadku Defendera, także warto o tym pamiętać. Myślę, że to, co miałem powiedzieć, to już tak naprawdę powiedziałem. Poczekajmy, aż skończy się amunicja. Ta bitwa oczywiście jest wygrana. Wynik fenomenalny 7000, mimo że były dziewiątki tak naprawdę, ale nasz bohater nie miał przyjemności z tymi dziewiątkami, nie pojechał standardowo, pojechał na prawą stronę, nie pojechał na przepychacz i myślę, że tak naprawdę stąd ten wynik. Także jeśli długo czekaliście na ISA 3A, to jest teraz okazja i będę Wam życzył naprawdę miłej gry. Jeśli jeszcze się wahacie, na pewno za jakiś czas będzie okazja, a być może wyjdzie nowy czołg, który tak naprawdę zdeklasuje ISA 3A, bo to jest też rzecz, którą tak naprawdę od dłuższego czasu w World of Tanks obserwujemy, czyli idzie nowe czołgi, jeszcze lepsze czołgi i tak dalej, i tak dalej. A co za tym idzie, to co było dobre rok temu, dzisiaj już jest co najwyżej przeciętne, ewentualnie zadowalające, a za rok, dwa będzie tak jak z T34. Łopanie, sprzedaj pan ten czołg, bo to się do niczego nie nadaje, w żadnym wypadku mi pan tego nie bierz. Poczekajmy, aż wystrzeli ostatni pocisk, ładuje ostatni pocisk kumulacyjny. W tym momencie oddał ostatni strzał. Tak jak powiedziałem, bitwa wygrana. Zapraszam Was do tabeli wyników. Jeśli chodzi o wynik, to zabrakło jednego killa do medalu Radleya Waltersa. Mamy odznakę asa pancernego, mamy spotera, mamy rękę Boga, mamy brutala, mamy ogień skuteczny, do tego stalową ścianę, duży kaliber i specjalistę. W liczbach wyglądało to tak: 28 trafionych strzałów, 23 w celu, 21 z przebiciem. Tutaj ten rozrzut 0,44 powoduje, że musimy się liczyć z tym, że nie będziemy trafiać. W sumie zadał 7467 obrażeń, z czego 1215 z dystansu większego niż 300 metrów. Co tak naprawdę jak na ISA 3 Autoloader to jest niezły wynik. Uszkodził 11 pocisków, uszkodził 11 czołgów, 7 odesłał do garażu. 2202 bazowego doświadczenia, była jakaś gwiazdka, więc mamy 10 tysięcy. Mimo tego, że strzelał z amunicji premium i wydał na nią 63,5 tysiąca, mamy 123 839 kredytów do przodu. Wszystko w dzisiejszym odcinku. Zapraszam Was niezmiennie do komentowania. Napiszcie, co Wy myślicie o ISie 3 Autoloader. Zapraszam do subskrypcji kanału, zapraszam do lajkowania materiału. Zapraszam również na streamy, które odbywają się regularnie od poniedziałku do piątku, od 8 do 14 i od 20 do 22. Ja się dzisiaj z Wami żegnam. Pozdrawiam serdecznie. Bany.